Wiele osób prosiło markę Stars o powrót tego podkładu czekoladowego, no i doczekaliśmy się. Mamy tym razem wersję dubajską. Czy są to te same produkty, czym się różnią, to chcę dzisiaj z Wami sprawdzić. Pierwsza różnica, starych czekoladowych mamy 6 odcieni, a nowych aż 8, więc mamy też takie ciemniejsze, tutaj widać na lato. Jeśli chodzi o zapach, ten wedlowski jest trochę bardziej o zapachu mlecznej czekolady, trochę bardziej waniliowy. Ten dubajski też pachnie czekoladą, ale jest taka bardziej nugatowa w zapachu. I to jest minimalna różnica. Myślę, że i tak Wam się ten zapach spodoba. <laughs> Zauważyłam też, że konsystencja delikatnie się zmieniła. Tutaj jest stara wersja, a tutaj jest nowa wersja i widzimy, że ta trochę szybciej ścieka. Jest delikatnie rzadsza. Jeśli chodzi o odcienie, istotna kwestia, będziecie musieli na nowo dobrać sobie odcień, bo zobaczcie, to jest stara trójka, a to jest stara czwórka. Teraz pokażę Wam tak, tutaj jest nowa czwórka i nowa trójka. Zobaczcie, nowa trójka jest bardziej żółta, trochę jaśniejsza i nowa czwórka też jest trochę jaśniejsza. Tu jeszcze dla porównania to jest stara piątka, a tu jest nowa piątka. Tutaj nie widzę jakiejś specjalnej różnicy. Polecam sprawdzić sobie w drogerii i po prostu nie kupować w ciemno tego samego numerka, tylko właśnie te odcienie sobie sprawdzić. Porównajmy sobie jeszcze te podkłady na twarzy. Z tej strony, gdzie mam pejsa, nałożę sobie starą wersję wedlowską, a z tej strony dubajską. Zaczynamy w takim razie od wedlowskiego podkładu i tutaj wybrałam odcień numer 3 i wersja dubajska. I tutaj wybrałam sobie odcień 4. Jednego i drugiego wyciągnęłam po jednej pompce i została mi podobna ilość. Aplikacja, mimo że ta konsystencja jest troszeczkę lżejsza, wydaje się raczej podobna. Obie połówki makijaż aplikowało się zupełnie tak samo. Nie widzę między nimi różnicy ani przed nałożeniem pozostałych produktów, ani po. Wyglądają identycznie, jakby to był ten sam podkład. Jedyne, co się różni, to odrobinkę odcień. Tutaj raczej nie będzie w tym świetle widać, ale ja na żywo widzę, że ten jest odrobinę cieplejszy i jednak lepiej się skleja z moją karnacją, natomiast ten jest trochę za chłodny, przez to wydaje się blady. Póki co wygląda identycznie, zobaczymy, jak się będzie to trzymać po całym dniu noszenia. I po całym dniu noszenia obie połówki wyglądają identycznie. Yes, your girl is shiny, I know. Ale po zebraniu sebum obie strony wyglądają identyko, ideolo, nic się nie zebrało, wygląda to bardzo dobrze. Jeśli to był Wasz ukochany podkład i bardzo żałowaliście, że go nie będzie, to śmiało możecie kupować ten.